No, dzisiejsze spotkanie, tak jak z innymi te rywalami e, z, z dolnej części tabeli, było bardzo ciężkie i bardzo, i bardzo długo potrzebowaliście, e, żeby zdobyć bramkę.
No tak, no po raz kolejny przeciwnik się cofa, musimy kreować grę e, i nadziewać się na bardzo niebezpieczne kontry. Na szczęście cieszy nas efekt końcowy i trzy punkty w bardzo ważnym meczu.
E, czy, czy wam sprawia problem, że wygrać, że, że bardzo mocno defensywnie nastawiony przeciwnik, e, to jest dla was problem?
Myślę, że w naszym kraju każdy, każda drużyna ma problem z grą, gdy przeciwnik się cofa. No uważam, że sytuacje stwarzane pokazują, że mamy pomysł na tą grę, realizujemy z tygodnia na tydzień coraz lepiej. Jednak po raz kolejny, no niestety skuteczność, którą ćwiczymy. Mam nadzieję, że jak to poprawimy, to będzie zdecydowanie łatwiej o punkty w takich spotkaniach.
E, następny mecz gracie z Orkanem Szczyrzyc, drużyna, która e, no, przeżywa trochę kry, kryzys. E, to może być, e, to może być łatwy przeciwnik?
Nie, zdecydowanie Orkan, pomimo że tę wiosnę może mniej przypunktował, preferuje bardzo dobrą grę i wiemy o tym, że to jest kwestia czasu, kiedy zawodnicy Szczyrzyca będą, będą punktować. Jedziemy, przygotowujemy się na bardzo ciężki mecz i jak w każdym meczu będziemy walczyć o, o punkty.
Dziękuję panu bardzo.